Witam was wszystkich, ja mam na imię Alex, a to jest kanał Underverse Polska, a dzisiaj zajmiemy się dosyć długim <laughs> tematem, jakim są pytania od mojej widzki. Moja widzka ta ma nick na YouTubie Szewidżra, macie był tam na ekranie tamtego. Zadała ona pod jednym z ostatnich odcinków całą masę pytań i dzisiaj postaram się na nie odpowiedzieć. Myślę, że tytuł tego odcinka to będzie, można ten tytuł podpiąć pod wasze pytania, odcinek drugi. Tak samo jeżeli wy macie jakieś pytania, których Szewidżra w tym odcinku nie zadała, to zachęcam pytać. Chyba że coś było jeszcze niejasne, to możecie dopytywać. A tymczasem ja już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Ostatecznie nie wiem, dla kogo jest ten prezent, dla Errora czy Fresha. I w zależności dla kogo to może znajdować się w tym pudle. Prezent ten będzie dla Fresha, to już jest, każdy to wie, że ten prezent będzie dla Fresha. Jest już tyle kropek się ze sobą łączy, że jest na 100%, że jest on dla Fresha. Poza tym jest powiedziane, że to będzie najzabawniejsza rzecz w całym multiversum. Co dokładnie to jest, to nie wiemy, ale jest taki opis tej rzeczy, co tam jest w środku. Czemu to Cross z Freshem udają się do Antyvoida, skoro jest tam też Error? Nie wiem. Nie do mnie to pytanie. <laughs> Ja nie znam odpowiedzi na takie pytania. Czy to oznacza, że nic z dupy pojawi się Gino? Czy to Error do niego pójdzie? Czemu Gino i Ink przynajmniej według opisu nie mają najlepszych relacji? Czemu też sam Error będzie z nim walczyć? Czemu akurat Cross z Freshem? Nie wiem. Czy to oznacza, że Gino pojawi się z dupy? Nie wiem. Czemu mają nie najlepsze relacje z Inkiem? Również nie wiem. Ja nie wiem tych pytań, nie znam się. Skoro Error jest Gino, tylko że po przejściach, bo się bawił swoją determinacją, to zakładam, że Ink może myśleć, że jest to po prostu, że to jest, że po prostu narodzi się drugi Error po czasie i <laughs> trzeba go zniszczyć, póki nie jest okazja. Przynajmniej ja bym to tak rozumiał, gdybym był na jego miejscu. Czy jeszcze kiedykolwiek jest szansa na pojawienie się Underswap, Underfell i Outertail? Zostały one skasowane, czy można to w ogóle naprawić? Podejrzewam, że pod koniec serii całe multiversum jakimś cudem się odratuje i podejrzewam, że będą jakieś właśnie sceny z Outerem, z Fellem i z Blueberrym. To będzie jak pstryknięcie Thanosa, nie? Że po prostu pojawią się w tym miejscu, w którym byli. I będą mieli te same wspomnienia, tylko po prostu ich się wtedy odstawi do swoich AU, nie? I tyle w zasadzie. Chociaż powiem tak, skoro Outera zabił Killer jeszcze przed skasowaniem Outer Tail, to Outera możemy już nie zobaczyć, ale samo AU myślę, że jak najbardziej. Według Corfis wszystkie AU zostały poddane kwarantannie przez Errora. Nie, nie kwarantannie. Tak, źle zrozumiałaś, to prawda. Nie jest to kwarantanna, to jest po prostu łagodniejsze powiedzenie, że zniszczył te AU. Bo tam masz, są jakby, they're under maintenance, to znaczy, że jest przerwa techniczna, czy coś takiego, nie? Więc tak to by się mniej więcej tłumaczyło, więc to nie o to chodzi, że są kwarantanna. Error nie może poddawać AU kwarantannie, on je tylko niszczy. Jeśli Fatal Error się pojawi, czy tym samym zabiją Gino, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Szczerze, wydaje mi się, że tak. Pewien nie jestem, aczkolwiek wolałbym nie, bo fajniej by było, gdyby były te dwie postacie osobno, niżeli razem. No tak, zmienił się w niego, czyli Gino wtedy już się więcej nie pojawi. Bo nie da się go zmienić z powrotem, tak? Tak i nie, ponieważ możemy mieć dwóch Ginów, jednego z jednej linii czasowej Aftertale, a drugiego z drugiej. I jeden z nich zamieni się w Fatal Errora. I wtedy byśmy mieli w zasadzie trzech Gino, no. <laughs> W Underverse. Tylko każdy po przejściach. Czy Error aktualnie cokolwiek robi? Rozpierniczył, co miał rozpierniczyć i tyle. Przechodzi na emeryturę? Tak i nie, ponieważ jeszcze jego następnym celem jest znalezienie i zniszczenie linii czasu Omega, gdzie są pozostałe według niego anomalie, więc tak na dobrą sprawę swojej roboty jeszcze nie skończył. Teraz w zasadzie nic nie robi, ponieważ <laughs> siedzi sobie związany w Antyvoidzie. Ma totalnie w nosie, że Ink z X ojciec <laughs> roku mają zamiar przemienić oryginalny świat Undertale w jakąś podobiznę, aka kolejną anomalię. Naprawdę mu to wisi na nitkach. Gdyby Errora obchodził świat pierwotny, zrobiłby coś z tym. Errora świat pierwotny tak nie za bardzo obchodzi. Chyba że rzeczywiście zacznie to kreować jakieś nowe AU czy coś, to wtedy może się tym przejmie. Przynajmniej takie ja mam spostrzeżenie. Co się stanie, gdy Sans umrze? Poza, a może i nawet w swoim świecie. Sans, jeżeli umrze w swoim świecie, nic się nie dzieje. Jeżeli Sans, którego znamy z Underverse, z linii czasu Owners, umrze, nie stanie się nic. Frisk zrobi reset, jeżeli będzie trzeba, bo tam mają tą obietnicę taką podobną do tej obietnicy z Glitchtale, ale to nie jest to samo. I proszę tego nie mylić. Tak samo jak ludzie mylą na przykład tą czarną maść u Killera, że to jest hate i nie, to nie jest hate i to nie nazywajcie tego tym hejtem, za dużo się Glitchtale naoglądaliście. Ta czarna maść to jest jego, w sensie wiecie, on ma po prostu za dużo determinacji, nie, i po prostu on się od środka roztapia i to roztopione wypływa z niego jako ta czarna maść przez jego oczodoły. Tak to działa. Staje się tak od środka amalgamatem. No, więc nic by się nie stało, gdyby Sans z linii czasu Owners umarł, bo po prostu istnieją inne linie czasu Undertale. Żeby stało się coś, że takie na przykład właśnie, żeby całe multiversum zniknęło, to musiałby w ogóle, nie wiem, Thanos musiałby przyjść, pstryknąć i usunąć kompletnie całą grę Undertale, bo tak po prostu się nie da. Chociaż i tak to by nic nie dało, bo ludzie by mieli o niej wspomnienia, chyba że wspomnienia też by zostały wymazane. Jakby tego w ogóle nigdy nie było. Jeśli jest oryginałem, a inne są pochodnymi, to jeśli oryginalny świat Undertale upadnie, to czy wszystkie inne też nie zostaną uszkodzone? Jeżeli upadnie, to tak, to tak jak właśnie mówiłem. Tak na to patrząc, Error narażał życie klasika, że tak się będę zwracać do oryginału, gdy związał jego duszę w linki i kazał atakować Inka. Ink nie zabiłby Fela Blueberry'ego i Sansa, bo po prostu jemu to Inaczej, on nie ma w tym celu, on po prostu ich tam uwolnił, żeby mu nie przeszkadzali, nie? Żeby mu tam nie byli jakby marionetkami Errora, po prostu, żeby on mógł walczyć z Errorem sam na sam, a nie, że on będzie kogoś używać jako swoje minionki. Czemu Sans 04, gdy wrócił do siebie, był taki przerażony? Był przerażony, bo widział śmierci trzech różnych Sansów na swoich oczach. Trzech siebie. Był, no jakby wyobraźcie sobie, że widzicie, jak wasze trzy takie, stoicie razem ze swoimi odpowiednikami z innych wymiarów, ta dwójka innych umiera. Przy was, na waszych oczach umiera, widzicie, jak wy umieracie, ale inni, wy, ale inni, ale wy umieracie. Wyobraźcie to sobie. Bo zaczęła się wojna o multiversum, tak, mógł być też przerażony o to, że zaczęła się wojna o multiversum. Chociaż jego to już, jak widzimy w 0.5, już nie za bardzo go to obchodzi. Chara w Undertale podąża za Frisk, czy to coś konkretnego znaczy? Szczerze nie, to raczej nie znaczy nic, nic dziwnego. To nie powinno znaczyć czegokolwiek. To jest po prostu jak w grze. Bardziej to jest taki headcanon większości osób, nie? Więc Jackie ogólnie tak trochę na headcanonach ten, jeżeli chodzi o Undertale, troszeczkę headcanony, ale jeżeli o AU, to mówi, że jest związana z kanonem i właśnie będzie to widać tam i było to widać mocno przy Killerze w 0.6 z tą jego duszą, o czym filmik właśnie powstaje. Chara głównie kojarzy się z Genocide, choć nie jest mordercą, jednak ciekawi mnie, jak ona zareaguje na to, że jest żywa w innym AU. No ciekawe, powiem tak, no skoro już dowiedziała się o tym, że istnieją inne inne światy i że istnieje multiversum, to raczej Chara jest dosyć mądrą osobą i raczej zdążyła się domyśleć, że istnieją takie światy, w których ona jest, w których ona ma formę fizyczną albo nawet inną płeć. Pomimo tego, że jest bezpłciowcem, aczkolwiek moim i praktycznie całego fandomu headcanonem jest to, że Chara to jest baba. Linia czasu Omega, czym tak właściwie jest? Powstała, by przetrzymywać bezdomnych, czy jest w tym jakiś głębszy sens? Czy to jest AU, czy raczej drugi Antyvoid? To nie jest ani AU, ani drugi Antyvoid, to jest po prostu taki, jak macie na przykład, nie wiem, niebo i piekło, to załóżmy, że to jest właśnie sfera Basgrove i Antyvoid, to jest po prostu czyściec. To jest miejsce poza. To jest miejsce, w którym, no właśnie tak powiedzmy, że bezdomnych, nie? Ale to są po prostu ludzie, którzy tam istnieją, tam sobie żyją po prostu ludzie, którym nie dane było szczęśliwe zakończenie i nie mają możliwości powrotu. Tak jak na przykład Cross, czy inne po prostu osoby, które tam są, no. Czy chociażby właśnie, nie wiem, Gino, który gdyby, nie wiem, gdyby nie utknął na ekranie zapisu i by po prostu został w Judgment Hallu, no to wtedy by go pewnie przyszła Corfisk zabrać. Co właściwie planuje Nightmare, bo on to właściwie <laughs> gówno zrobił. Czego on chce od życia?
Szczerze, no nie wiem, no Nightmare po prostu chce rosnąć w siłę z większą ilością negatywnych emocji. Wykorzystuje do tego Killera, chciał wykorzystać do tego Crossa i no tyle. Chce mieć więcej pionków, bachołków, żeby po prostu więcej, więcej i więcej. Takie jest przynajmniej moje zdanie i to mogę wywnioskować z tego, co widzieliśmy w Underverse. Czy opening wskazuje na to, że wojna rozpocznie się w Undertale? No a gdzie ma się rozpocząć, skoro żadne inne miejsce nie istnieje, a X-Gaster już tam jest? Jest tam X-Chara czy inne AU też zostaną w to wciągnięte? Jakie AU? AU nie istnieją, multiversum nie istnieje. Co Fresh planuje? On robi coś dla własnych korzyści, czego on chce. Właściwie podpina się pod pytanie z prezentem. No, ja też właśnie troszeczkę jakby nie wiem, co robi Fresh. Fresh po prostu jest jak Ink. Szuka własnego zysku. W sprawach cudzych szuka czegoś, co da mu zysk. I w sumie tyle, no. Mimo że Ink wziął te fiolki i tak czując emocje nie czuł smutku, czy chociaż zmieszania po tym, jak zabił wiele AU i patrzył na zniszczenie multiversum. Amnezja? A wyglądało to na to, że pamiętał o wydarzeniach z 0.4, uważał to za grę aktorską. Nie. W sensie inaczej. Nie odczuwał, on wtedy nie odczuwał żadnych emocji. I mi się coś wydaje, że po prostu Ink bez emocji zapomina o tym, co się działo. Jak Ink traci emocje i potem je odzyskuje, to w tym momencie, w którym tych emocji w ogóle nie miał, najpewniej zapomina o tym, co się wtedy działo. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Musiałbym poszukać informacji na Tumblrze Komiet, aczkolwiek to by mi troszeczkę zajęło. I w zasadzie to, no szczerze, nie wiem, jak to powiedzieć. No Ink jest dziwny. Ink jest bardzo dziwny. Ink jest bardzo skomplikowaną postacią, ale to w sumie lubimy w Underverse. Skomplikowane postacie na topie, a nie Glitchtail.
Jebać Glitchtail.
<laughs> Oj, leci hejć. Co do części z grą aktorską, nie, on uważał grę aktorską za te inne rzeczy, którymi okłamywał inne osoby, typu Sans, typu Blueberry. Po prostu udawał bohatera, kiedy tak naprawdę nim nie był, bo cały czas jego plan dążył do tego, żeby multiversum poszło się jebać. W sensie, wiecie, on dzięki X-Gasterowi on dostrzegł, że tak na dobrą sprawę może, że multiversum nie jest mu aż tak potrzebne. X-Gaster może dać mu tyle, że multiversum już nie musi go zadowalać. Multiversum nie musi być jedyną rzeczą, która daje mu szczęście i inne emocje. Dlatego też podejrzewam, że nie czuł potem w 0.5 wyrzutów sumienia żadnych, jeżeli wtedy pamiętał rzeczywiście, co działo się, jak był bez emocji. Dobra, ostatnie pytanie. Jeśli Classic jest właścicielem linii czasu, to co on właściwie może z nią robić? Nie do końca rozumiem tej mechaniki właściciela. To nie jest mechanika, to jest po prostu bardziej takie pojęcie psychologiczne, że dzięki temu, że Frisk zapomniał o tym, co się działo, ponieważ Sans przełamał się przez swoją linię czasu i wtedy, kiedy miał zginąć, zaatakował, to uchronił, to po prostu no wtedy przełamał się przez tą linię czasu i wszyscy zapomnieli o tym, co się w poprzedniej linii czasu wydarzyło, co się na poprzednim resecie, nie? I to czyniło go właścicielem. Po prostu.
Jakby on był świadomy po prostu tego, co się wtedy wydarzyło i nikt inny nie był. I to czyniło go właścicielem. I kiedy powiedział o tym Friskowi i Czarze, to wtedy stało się dwóch właścicielów, bo wtedy Frisk już też wiedział. Ale takim prawdziwym właścicielem tej linii czasu jest właśnie Sans. A teraz według niego już nie jest to Sans, ponieważ jest to X-Gaster. No dobrze, to by było na tyle z tych pytań. Całkiem fajne pytania. O Jezu, jakie długie nagranie. O Boże, 20 minut prawie. Fajne pytania, zadawajcie takie pytania, fajnie robić takie odcinki. Nie muszę się jakoś wielce wysilać nad robieniem skryptu, dziękuję. Ponieważ ostatnio nie chce mi się, jestem bardzo leniwy. Ten film wykorzystam też w sumie jako taki element informacyjny odnośnie dubbingów, ponieważ powiem tak, no w planach jest cała masa rzeczy. Mamy od jeszcze zeszłego roku mamy, nie wiem, muszę sprawdzić, dajcie moment. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 projektów nie underversowych, tylko takich pochodnych, a z Underverse mamy po prostu, mamy jeszcze tak, mamy w planach Redub całego pierwszego sezonu i Owners, Redub XTale i w zasadzie to tyle. Jeżeli, powiem tak, jeżeli chcecie zobaczyć moje występy dubbingowe, tak właśnie jak na przykład, nie wiem, nie mam mnie na YouTubie, mam przerwę właśnie tak od nagrywania, bo po prostu nie mam siły, nie chce mi <laughs> się, po prostu jak człowiekowi mi się nie chce czasami, to polecam wam wejść na takie kanały jak Naduity, Alarez Fandubs, chociaż tam mniej występuję, ale tam bardzo dużo tłumaczę. Na dobrą sprawę byłoby to tyle, ale tak po prostu wiecie, u Nadu występuje bardzo często, także tam zalecam wpadać, tam są fajne dubbingi z Undertale i Yahoo, a także z Boku no Hero Academia i Kimetsu no Yaiba, aka Demon Slayer, także zapraszam. Gram tam fajne, <laughs> w mojej opinii, role. I w sumie to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Piszcie więcej teorii w komentarzach, więcej pytań. Pytać, pytać, pytać. Człowiek jest ciekawy, człowiek pyta, tylko tego nie robi, bo się wstydzi. Więc proszę pytać. Ja nie uznam żadnych pytań za głupie. Nie istnieją głupie pytania, tylko istnieją głupie odpowiedzi. No, więc zapraszam do sekcji komentarzy, jeżeli coś było niejasne w tym odcinku. A tymczasem ja się z wami żegnam. Niedeterminacja zupełnie. Na razie, cześć i siema. Do następnego.